Kolejny piękny dom modułowy i nadal nie znasz jego ceny, a to Cię interesuje najbardziej i to doprowadza Cię do szewskiej pasji. Dzisiaj trochę o tym, dlaczego sprzedawcy domów modułowych tak niechętnie mówią o cenach domów w internecie. Przede wszystkim musisz bardzo uważać, ale o nieuczciwych praktykach sprzedawców powiemy na końcu filmu. Najczęściej jednak jest tak, że sprzedawcy po prostu nie znają Twoich potrzeb, nie wiedzą, co Ci zaproponować. Dla przykładu weźmy ten domek. Jeśli zapytałbyś mnie o jego cenę, to odpowiedziałbym Ci 99 tysięcy złotych brutto. I mógłbyś w tym momencie czuć się oszukany, mimo że cena jest prawdziwa. Ale czy na pewno zawiera wszystko, czego potrzebujesz? Weźmy w drugą stronę. Powiem Ci, że cena tego domku jest 199 tysięcy złotych brutto. To też cena prawdziwa. Ona zawiera dużo więcej elementów, dużo więcej wyposażenia, ale w drugą stronę, czy potrzebujesz tego wszystkiego? W jednym i w drugim przypadku oferta nie jest do Ciebie dopasowana. W każdym przypadku musisz skontaktować się z handlowcem, z doradcą, doprecyzować to, czego potrzebujesz i wtedy porównać ofertę do oferty. Ale wróćmy do tych nieuczciwych praktyk. Najgorsze, co możesz zrobić, to zostawić swoje dane internetowym oszustom, którzy pod przykrywką dziwnie atrakcyjnej oferty, czytaj bardzo niska cena, starają się właśnie je wyłudzić. Uważaj na to i bądź czujny. Na poprzednich moich filmach pokazuję, jak powinna wyglądać poprawna droga do uzyskania najbardziej rzetelnej oferty. Ja tu jestem po to, żeby Ci pomóc w doborze tej odpowiedniej dla Ciebie, a Tobie dziękuję za to, że jesteś ze mną. Jeśli chciałbyś zostać na dłużej, to koniecznie zaobserwuj mój profil. Do zobaczyska, hej!